Pewnej nocy, gdy miałem piętnaście lat, moja mama i ja usłyszeliśmy naszych pijanych sąsiadów, którzy, myśląc, że nikt ich nie słyszy, omawiali plan otrucia naszego psa. Twierdzili, że szczekał zbyt często i uznali to za problem, który muszą rozwiązać. Wściekłość zalała mnie natychmiast. Byłem gotów od razu do nich pójść i stawić im czoła, choć wiedziałem, że mogłoby się to źle skończyć. Ale moja mama miała inne podejście, bardziej stanowcze i zdecydowane. Wzięła strzelbę mojego taty, załadowała ją, wybiła siatkę w oknie swojej sypialni i wychyliła się tak, by sąsiedzi mogli ją zobaczyć. Spokojnym, ale lodowatym głosem powiedziała: spróbujcie tknąć mojego psa, a pożałujecie tego na całe życie. Ich reakcja była natychmiastowa. Uciekli do garażu i zamknęli się tam, próbując uniknąć dalszej konfrontacji. Przez resztę wieczoru słyszeliśmy ich kłótnie, a moja mama, stojąc przy oknie, rzucała w ich kierunku pełne ognia hiszpańskie przekleństwa, które do dziś pamiętam. Nie odchodziła od okna, dopóki tata nie wrócił z pracy. Gdy tylko jego samochód pojawił się na podjeździe, sąsiedzi w pośpiechu wsiedli do swojego auta i odjechali, wykrzykując na odchodne rzeczy, które lepiej pominąć. Kilka dni później wyprowadzili się na dobre. Nasze psy dożyły spokojnej starości, a moja mama stała się prawdziwą legendą w naszej rodzinie. Tego wieczoru pokazała, jak daleko jest gotowa się posunąć, by chronić to, co kocha.